Cześć, z tej strony Adamek, zapraszam na specjal 1000 widzów, bodajże już wybiło i z tej okazji mam dla was coś specjalnego. Taki mały <laughs> taki mały maratonik.
Kurwa, jaka ładna. Mm.
I dzisiaj jest ze mną, zaczynając od góry, Wokem. Wokem.
Siema.
Albo go już nie ma.
<laughs>
<laughs>
Podróbka Allocka.
No, siema.
<laughs> Szymon.
Witam.
I Duszek.
Chwalony.
Mając dzisiaj chwilę czasu, bo jak zwykle nie mam, tłumaczę trasę.
<laughs> Duszek zawsze o tej pochwie tu.
<laughs> Biegniemy do pick-upów i z pick-upów jedziemy przez pole numer 13, 14, dół piątki, szóstki, siódemki i jedziemy w stronę naszego gospodarstwa. Mamy pole numer 29, musimy skoczyć do naszego kombajna, tam kosimy swój jeden pas pola, tak można to powiedzieć. Przeskakujemy do traktorów i traktorami aż do placu załadunkowego. Tam kto pierwszy, ten lepszy.
Ulala.
Nie rozładował.
I trzeba uważać, bo są bardzo, bardzo groźne rampy i trzeba uważać, żeby ich się trzymać.
No dobra, to mów, kiedy start, nie?
No, start! <laughs> Szybciej, szybciej, plum, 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 plum. Załączyłem pierwszy. <laughs> Ej, co to ma być? Nie! Disqualification. No nie!
O co ci chodzi?
No co za hamidło, patrz. No co za hamidło.
O lag, ale lag.
<laughs>
O ja, gdzie ja jestem, ej?
On
Jaki lag, jaki lag, człowieku. U mnie nie ma lagów, tak? O, fuck, fuck.
Ja
Szymon już leży. Ej, ale to masz rampę zaliczać, a nie tak jak zawsze oszukiwać.
nie mogę kierować. Nie mogę kierować.
<laughs> Bo to trzeba umieć.
Przymuś wyjazd. <laughs> Przymuś.
No nie wierzę, że znowu ten gej mnie wyprzedzi.
<laughs> Jaki gej.
Ty, no ja mam lagi takie, że ja nawet nie wiem, czy ja o coś uderzam, czy nie.
<laughs> Tak jak na ostatnim odcinku z pick-upów, tak? Dokładnie tak samo było. O, fuck, fuck, fuck. Nie, nie, nie. A gdzie jest reszta? Ej, jedziecie?
Jedziemy cały czas, trzymamy się was.
Ej, trzeba...
Ja nie mogę wykierować.
<laughs> Oszust, i to wszystko widać. To wszystko widać.
Ale o co tu chodzi?
No o to, że omijasz rampy. Co to ma być?
Ja nic nie ominąłem.
<laughs> Widzowie to widzieli, tak?
Nawet drzewa nie ominąłem.
<laughs>
Żeś kurde zrobił drzewo to.
A, i trzeba uważać, bo tutaj te.
Oskubane jakieś drzewo.
Co, też Duszek uderzyłeś?
I tu jest, tu musisz zaliczyć, tu musisz zaliczyć, tu musisz zaliczyć, uwaga.
Nie.
Uwaga. <laughs> A, przeskoczy, przeskoczy.
No nie, co to za drzewo tu znowu?
Ja to zawsze mam. I patrz, i kolejny oszust, nie?
O co ci chodzi, synek?
I jak o co mi chodzi? Oszukujesz tak jak zawsze.
<coughs> A ja nie wiem, o co ci chodzi.
Ale oszust. Ej, gdzie jest reszta? O, jest Duszek, jest Szymon. A co się stało z Vokemem?
Jedzie za
No,
Ej, za tym
nami, jedzie za nami.
nie mogę.
nie trzeba już kosić, tak?
Halo, halo, Vokem, czy mnie słyszysz? Trzeba kosić, trzeba.
Dobra,
Czy ja powiedziałem,
Halo, halo.
dobra, muszę.
że nie kosić? No
No.
Halo.
właśnie. No właśnie, chyba że tak dalej zajedziesz i zapomnisz włączyć koszenia tak jak na przykład ja. <laughs>
Ej, ale ham się teleportował.
Ja się nie teleportowałem, to jest taki szybki <laughs> No ja na was poczekam, no.
<laughs> Gdzie ja jestem? Dobra, i gdzie jedziemy? Do placu załadunkowego?
No i teraz musisz... <laughs> Źle jedziesz, gdzie to jedziesz? Musisz jechać prosto, tu. Tu tak jak rampy ci pokazują.
Gdzie?
No tutaj gdzie ja jestem.
Czekaj, bo ja... Poczekaj, bo ja w ogóle mam laga takiego, że...
<laughs> Tak? Poczekaj, nie, bo Duszek nie dogoni. Nie, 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 nie.
Tutaj?
O, Duszek. <laughs>
<laughs> A gdzie jest Szymon? Co mi robisz, ej? Co to ma być?
Rób to, rób.
To ja patrzę, ja ciebie... O ty kurwa.
Teraz prosto, tu jest rampa, uwaga, tu jest rampa, uwaga.
Nie, nie wiem, gdzie jestem.
<laughs> Dół, jedź prosto.
Proszę. Tam?
Nie, tam gdzie masz rampę, musisz przez nie przeskoczyć.
A gdzie jest rampa?
No tu.
A tam jest rampa.
<laughs>
No weź, jestem, ej.
O Boże.
Bokiem jaki.
Ej, Vokem nas... Ty...
Co za widok. No tu jest taka super rampa, nie widzicie? Patrz. O, fuck, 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 fuck. Ja pierniczę, widziałeś to? Ulałem.
Dobre.
Fuck.
Fajnie to wyszło.
Pomocy. Ej, ja leżę na boku.
O kurwa ma.
To se też.
Dobrze, na czym innym.
Ej, nie...
<laughs> Vokem leży, nie?
A miałem powiedzieć, nie wierzę, że Vokem.
Jest, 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 wygram, wygram. Czekaj, przeskoczę to, przeskoczę. Kurde, jest, jest, muszę wygrać, muszę wygrać, muszę. <laughs> Ale chciałbyś wygrać? Powiedz to na antenie.
Tak, chciałbym.
Chciałbyś aby raz wygrać, tak? <laughs>
Dajcie mi raz wygrać, dajcie mi raz wygrać!
Ej, no, teraz to się zaklinowałem.
O Boże!
Zobacz.
O Boże! Ale co ci się stało? Ej, ej, co ci się stało?
Zaparkowałem sobie równolegle, nie?
Nie będę taki chamski z tego pokazać, że to już jest to taki specjalny odcinek, to już nie będę taki
Nam.
Gdzie jedziemy?
chamski.
Ta.
Dokąd, dokąd, dokąd?
Do placu załadunkowego, ten kto tam pierwszy wjedzie czy coś.
Adamek, odwieź mnie, bo leżę.
No to skakuj, skakuj na pakę.
To znaczy gdzie?
Dobra, Duszek też bo się zaklinowałem.
Dawaj.
Ale nie, bo ja będę ostatni!
<laughs>
Nie!
To znaczy, gdzie tu chcieć?
Jebem, jebem, jebem na to. <laughs>
Nie!
No już masz pierwsze miejsce.
Jest! Wygram!
Wygrał, co za hamidło, nie ratuj się na mnie.
Ja jestem już.
Ale z tego
Ja już jestem.
Wygrałem.
względu, że ja przyjechałem traktorem, no to no dyskwalifikacja. <laughs>
W nagrodę puścimy pociąg.
Jakbyście nie oszukiwali, to już bym wygrał, nie?
No, oszukiwali, tak, tak, tak.
Byłem pierwszy, byłem pierwszy.
Wszyscy oszukiwali, tylko nie ty. Tak.
No.
Byłem pierwszy.
Nam już ciągniki leżą.
Ja miałem dachowanie.
Dobra, kochani, i ja wam dziękuję za te 1000 widzów.
Ja miałem dachowanie.
Mam nadzieję, że tak dalej będziemy razem, nam się wspólnie to wszystko udawało.
A ja miałem pakować nie równolegle. Nie, chodź.
Nie będzie. Nie.
Chodź.
To już jest koniec.
I to już jest koniec, no kończę po prostu z karierą.
Nie ma już nic.
Nie ma już nic. Jeszcze raz dzięki za wszystko i trzymajcie się, do zobaczenia.
No to w ogóle jest 1000 widzów.
Cześć!
Cześć.
Fajnie.
Na razie.
Na razie.
<laughs> Dobre ty, ale Rogal! Mam to, to jest nakręcone, nie?
O kurwa! Jak mi kręci.
Dobre. Się podbiją.
Oh fuck. Oh fuck me, oh no, please. No, please.
Oh my godness.
Po mnie jeszcze będzie jeździł.
No nie no, bez jaj.
Bum.
Się zaklinowałem tutaj.
Jeb, jak go przerzuciło, nie?
Jak go przerzuciło, nie?
Fuck, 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 fuck. Miota jak szał.
To pierniczy.
Bum.
Kurde, chciałem ci stanąć na drodze.
Fuck. 3,
Czekaj, czekaj. Czekaj. Dobra, 3, 3, dobra, jedziemy.
2, 1.
Kurwa.
Patrz, jak do mota, nie?
No kurwa. Drzewko.
A weź tak z góry całkiem tak, żeby ten był środek.
Ej, zobaczcie, co zrobiłem.
Co ty zrobił?
Spójrz. <laughs> Wiesiłem się na drzewie. <laughs>
Wiszący Szymon.
Jadę, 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 jadę i wyskok.
<laughs> Dobra, ale to było dobre, ty.